Często klienci zadają nam pytania, albo może inaczej, sugerują, że potrzebują do swojego samochodu kupić opony, które mają homologację do danego samochodu. Czyli tak jak są opony, które są homologowane do Mercedesa, do B M W, nawet do Fiata, do Lexusa, do Jaguara i twierdzą, że wymagają tego przepisy choćby gwarancyjne. Nie jest to prawda. Tak naprawdę oponę należy założyć taką, aby miała odpowiedni rozmiar, odpowiedni indeks prędkości, odpowiedni indeks nośności i była oczywiście z przeznaczeniem na zimę, jeżeli mówimy tutaj o oponach zimowych. Nie jest prawdą, że trzeba koniecznie założyć oponę z homologacją. Te trzy czynniki, które wcześniej wymieniłem, są istotne w tym, reszta, reszta jest nieważna tak naprawdę i nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań, aby założyć jakąkolwiek oponę, która spełnia te warunki. Dziękuję.